Znajdujemy się na odmianie SY Invictus, odmiana o podwójnym typie użytkowania, czyli ziarno kiszonka. Odmiana z grupy średniowczesnej FAO 240. Jest to odmiana, która nadaje się na wszystkie stanowiska glebowe. W poprzednich dwóch latach w doświadczeniach odmiana wyróżniała się na stanowiskach słabych, bardzo słabych, tam gdzie były problemy z wyleganiem innych odmian, Invictus zawsze miał super stabilną łodygę, także pod tym kątem jest to odmiana bardzo wyróżniająca się in plus. Oczywiście ziarno tutaj widzimy w typie flinta, nadaje się na siewy na gleby wolniej nagrzewające się. Jeżeli chodzi o parametr tej greenu, to tak jak tutaj za mną myślę, że widać, parametr jest na dobrym poziomie. Parametry energetyczne kiszonki, to widzimy tutaj mamy kolby. Energetycznie jest to bardzo, bardzo dobra kiszonka. Jeżeli chodzi o strawność, to mamy cały czas bardzo dobry poziom strawności. Przełammy sobie teraz kolbę. Zobaczmy, jak ona wygląda. Proszę bardzo, tak to wygląda. Mamy piękne, piękne ziarniaki. Widzimy, tutaj mamy pewnie 14 rzędów dookoła. Cienka osadka, także jeżeli chodzi o wilgotności, to też jest to odmiana, którą zbierzemy na dobrych poziomach wilgotności. Jeżeli chodzi o Invictusa, to też te plony ziarna, bo jest to odmiana dla przypomnienia w typie ziarno kiszonka, uzysk plonu ziarna tej odmiany jest na bardzo wysokim poziomie. W doświadczeniach Syngenta odmiana ta plonowała na poziomie najlepszych odmian z grupy średniowczesnej.